Gwen jest samotniczką z wyboru. Zazwyczaj zachowuje się jak typowa gotka. Jest trochę pesymistyczna i antyglobalistyczna. Pomimo jej usposobienia i specyficznego charakteru, nie jest antagonistką i uważa siebie za miłą osobę. Była zdziwiona, kiedy w totalnej porażce Plejadzie Gwiazd została przydzielona do nikczemnych sępów. Była pewna, że będzie w bohaterskich chomikach. Ma młodszego, wkurzającego brata. Gwen jest dziewczyną znacznie bledszą i niższą od innych uczestniczek. Ma krótkie, zielone włosy w ciemnozielone pasemka. Nosi szarą bluzkę z niebieskimi i zielonymi rękawami. Na szyi ma ciemny naszyjnik. Ma także czarno-szarą spódnicę i szare, cienkie rajtuzy. Nosi wysokie, szare glany. Jest jedną z pięciu zawodników, którzy konkurowali w czterech sezonach. Jej ulubiona kapela to Eksplozja Mózgu Gottlieba. Zawsze gra w tej samej drużynie z Heather. Jej ulubiony kolor to ciemny granat. Ma uczulenie na eukaliptusy. Ma dwie jaszczurki, Angus i Wampira. Jest najlepszym zawodnikiem z pierwszej obsady. Pierwotna wersja Gwen miała mieć na imię Heather. Jej stara wersja nie była gotką. Gwen zajęła pierwsze miejsce tylko w czterech krajach: Polsce, Norwegii, Szwecji i Rumunii. W pozostałych państwach wywalczyła drugie miejsce. Jest jednym z czterech zawodników, którzy wystąpili we wszystkich odcinkach dwóch sezonów. Jest jedyną dziewczyną z piątego sezonu, która została wygnana na Wyspę Kości. Jest jednym z sześciu zawodników, którzy sabotowali swoją drużynę. Jest jedyną zawodniczką z drużyny Amazonek, która odpadła przed połączeniem drużyn. Zawsze kończyła związki w odcinku piątym, w którego tytule było nawiązanie do obłędu. Gwen jest jedną z trzech zawodniczek, które mają klaustrofobię. Pozostałe to Jasmine i Josie. A jeżeli dotarłeś do końca materiału, to zostaw komentarz o treści Gwen.